Hej, witam Was bardzo gorąco. Ja jestem Duco, to jest kolejny odcinek z gry Fable 3. Mam nadzieję, że pamiętacie, że w ostatnim odcinku zajmowaliśmy się problemem z duchami oraz gnomami. Taka kumulacja nagłych problemów w Bowerstone. Nie w Bowerstone. Nie w Bowerstone, w Brightwool. Anyway, teraz znajdujemy się w Mourningwood i zajmiemy się tutaj dzisiaj dwoma duchami, które są znudzone wręcz na śmierć, ale najpierw zajmiemy się problemem tego czarodzieja, który właśnie się przed nami wyłania. To jest taki czarodziej, który będzie miał co jakiś czas dla nas nowe misje i te misje będą bardzo fajne.
Mind the flames. They're quite hot, you know.
Zresztą sami zobaczycie.
Excellent for cooking. Anyway, hello, I'm Leslie, and I'm an, Mind the flames.
Odsuń się, Harry, bo cię spali.
They're quite hot, you know. Excellent for
Dobra, dobra.
cooking. Oh, brilliant. Well, have fun slaughtering that lazy do-gooder. Just hurry back once it's done.
W każdym razie Leslie jest osobą, która bardzo próbuje udawać kogoś złego. Nie chce mi się walczyć z kościotrupami, więc po prostu im uciekniemy. Próbuje udawać kogoś złego, w związku z czym postanawia, że prosi nas właściwie, żebyśmy zabili jakiegoś tam Rajsa skądś tam, gdzieś tam. Dobra, chodźcie tu. No i tak też zrobimy, jako że mówiłam wam, że będziemy złym władcą, trzeba zacząć robić złe uczynki. Ło, co was tak dużo, chłopaki? No i tak właśnie przerzedziliśmy wasze szeregi. Pamiętacie, mam nadzieję, że mam nową broń. Śliczną, nową, piękną. O, jeszcze ty! Achnąłeś się, sorry. No już chciałam przełamanie naładować, ale widzę, że nie będzie takiej potrzeby. Tak wiem, piesku, że pewnie coś znalazłeś, ale nie teraz. Oj no. Tak, i tak będzie wyglądała cała droga do Mourningwood. Usiana po prostu tymi kościotrupami, które chyba niekoniecznie wiedzą, co robią. O, ten wiedział. Dobra. A takie pechowe jest troszkę to, że jak oni się pojawiają, to mi zanika po prostu szlak, dopóki nie oddalę się w dobrym kierunku od nich i muszę strzelać, gdzie mam iść. A strzelanie nie jest moją najmocniejszą stroną, o czym już się na pewno kiedyś tam dowiedzieliście.
No, tędy. Dobra. Gdzie jest Rice? Rice, Rice. Jakkolwiek wymawia się jego imię. Okej. Wyłączamy tryb bezpieczny.
Peace and love, peace.
Peace and love, peace and love. No co? Chyba zginął, nie? Nie, nie będziemy za to przepraszać. Wracamy do naszego popieprzonego czarodzieja. Widzicie, tutaj też są takie drzwi. Tymi drzwiami zajmiemy się niedługo, obiecuję. Jak będę miała chwilę.
You have triumphed in many battles. I wonder, have any of those victories had any significance? Countless brigands, chiefs and generals have made war before you, slaughtering their fellows until the ground became sodden and crimson. Yet despite all this bloodshed, there is no end to conflict. All the questions they fought to settle remain open. War is self-sustaining. War will never end, because there will always be those willing to wage it, unless you kill them. And that will require a massive weapon of supreme devastating power. Have you got anything like that? Come on now, give us a look.
No tak, i tutaj teoretycznie
Oh, I can see that weapon has done some killing. Yes, I'm sure you once laid it down on a table and it accidentally squashed a biscuit weevil. Oh! Oh!
możemy mu tu zaprezentować jakieś tam nasze bronie, które niekoniecznie wywrą na nim jakieś wrażenie. No właśnie.
Peace is inextricably linked to issues of class, multiculturalism, gender equality, religion, economic opportunity, and various other political and sociological factors. But really, what you...
Widzieliście? Trudno jest się z nim porozumieć. Mam nadzieję, że kiedyś nam się to uda. Kiedyś. O, skarb. Co tam w środku? Perła, klejnot, inny bezwartościowy przedmiot. Złoto! No okej, biorę. Złoto mi się bardzo później przyda. Tak, wiem.
Mamy was chwilowo gdzieś z moim pieskiem, który nie wiem gdzie poszedł. Wróć, psiaku. Pamiętacie, skąd przyszłam? Bo ja niespecjalnie. A, trafiłam. Okej. Widzę, że jesteśmy już blisko naszego czarodzieja. Zaraz mu powiemy o tym, że zabiliśmy tego roztaczającego miłość i dobroć człowieka, który mu przeszkadzał. A, tędy. Okej.
You actually did it. Wow! <laughs> You're quite the wicked one, aren't you? Well, beyond here lies an ancient temple of evil. I'm working out how to get in there at the moment. Shouldn't take me too long. Come back soon! Thanks for the murder!
Wrócimy tam niedługo. Ponieważ to też będzie fajna, fajna misja. Zanim wrócimy do Paige i do kwatery ruchu oporu, najpierw zajmiemy się jeszcze znudzonymi na śmierć duchami. Mam nadzieję, że to dobra droga, tak. Które czekają bodajże gdzieś tam? Aj, lawirowanie między nagrobkami. Jesteście tu, chłopaki? Jesteście.
You said this cemetery would be loads of fun, and now it's obvious you were talking.
Well, I'm not getting it. Have Livey here get it.
Who? Oh, right. What about it? We'd really be ever so grateful.
This is no ordinary book. It's the Normanomicon. It can summon the dead.
Well, that makes it sound so insidious. We don't want to do anything diabolical with the dead.
Ah, genius! Problem solved.
We just want someone to have a chat with.
Przyniesiemy im tą książkę, ale tą książkę posiada ich matka. Zaraz poznacie mamusię. Mamusia jest osóbką stosunkowo charyzmatyczną. Jeśli macie w swojej rodzinie takie ciotki, które są oj, Kubusiu, i ciągną was za te policzki, no to coś w rodzaju tej mamusi. Bardzo nie, systematyczna nie. Jak się mówi na takie osoby? Stanowcza, o, stanowcza osoba. Z tej mamusi konsekwentna, tego słowa szukałam.
Zresztą zaraz sami zobaczycie. O! Tak mi się coś tu po głowie błąkało, że jest tu jakiś skarb, ale nie byłam pewna. Rzadki ametyst, który również nie ma dla mnie żadnej wartości. No dobra, mniejsza. Okej, jesteśmy już w Millfields. To będzie na jakiejś górce bodajże. A tutaj chyba w lewo, w prawo, nie. O, właśnie. Wiedziałam. No chodź, piesku, bo potrzebuję miejsca do kopania. Jezus, wbiłaś się tym szpadlem w ten nagrobek, Boże. Biedna mamusia sama i Maxa. Normanomikon. Bierzemy. Ja.
Here? What are you doing to my... Oh no, the book!
Oj, no.
Watch out for... Oh, nicely done!
Teraz mi mówisz, uważaj. Po fakcie mi to właściwie powiedziała, ale spoko.
Mind the roses, they were just watered!
Trzeba ich wszystkich zabić, bo zaraz przyjdzie duży brzydki...
Oh, you've really clobbered that fellow!
Właśnie. Kościotrup, który będzie się nade mną znęcał. Jeszcze nie przyszedł?
Oh, I thought he had you!
Au! Wzięli mnie w kleszcze!
You're quite good at this!
Pewnie, że sobie dobrze radzę.
That one didn't give you much trouble. Well done! Just mind the headstones!
Po prostu ich siekam. Co się dzieje?
Good show!
Coś odblokowałam, fajnie, ale nie wiem jak. Ktoś wie jak? Co zrobiłam? Coś fajnego.
You really know your way around a fracas.
A, już wiem. Pokażę wam to za chwilę w
Spectacular!
sanktuarium. Ale za chwilę.
Watch out for... Oh, nicely done!
Cześć!
Mind the roses! They were just watered!
Jesteś powtórką z kapitana jakiegoś tam. Wejdź tam i po prostu obij mu mordę.
Wiecie co, nie bardzo widzę, co tu się dzieje w tej krypcie. Chyba źle zrobiłam, że tu weszłam. Raz. Papa.
Well, you sorted out those hollow men with no trouble at all.
No ba.
Perhaps you should keep that book. With your skills, it will be safer with you than in my grave. And it's a bit uncomfortable, frankly. Well, I suppose I'll get back in then. If you see my sons, tell them they'd better be back here by supper if they know what's good for them.
Także wracamy teraz do... Skarb?
Spending all the years of your young life on a small farm in a backwater county has made you restless.
Okej. Wrócimy teraz do Sama i Maxa w miarę szybko. I udamy się do Bowerstone. Na razie Sam i Max będą się dobrze z tą książką bawić, ale później narobią troszkę problemów.
What should we do?
Be bold.
O czym się niedługo przekonacie.
We'll just...
What if the page we open to is just the continuation of the previous page?
All right, if that happens, we'll flip back until we find the beginning of the section, but we'll do it boldly. Did you find the book in Mum's grave?
Which was early, and which we drove her to?
We've got it! Now, let's see what's in here. Ghost pantry. Must be where the snacks are kept. Ghost pants. That sounds interesting.
Jaki ma kucyk.
Yeah, maybe a bit too interesting, at least to start with. What else?
Ghost party. Brilliant!
Right, let's have that then.
Now then, <clears throat> Necrus, Risius, Corduroy!
Coś mi się złego zrobiło. A więc zostawmy Sama i Maxa ze swoją imprezą.
Hey, this is fantastic! Thank you.
A my wracamy tymczasem do... A, nie mogę jeszcze, dobra. Wracamy do... No kurczę.
Już mogę? Dobra, wracamy do sanktuarium.
Ah, hello. The armory is at your disposal.
Coś teraz... Nie, nie to. Informacje. Przez wilki podczas wielkich wilczych wojen. Właśnie, dotyk księżyca. Zabij 50 wrogów nocą, plus 40 do obrażeń zadawanych w nocy. Zabij 50 wilków lub wilkołaków, plus 40 do obrażeń zadawanych wilkom i wilkołakom. Masakra, zabij 50 wrogów przełamaniem. Zdobywaj szybciej pieczęci gildii w walce. Czy jeśli uda nam się jeszcze zrobić te dwa, to nasz mieczyk będzie jeszcze ładniejszy. Mam nadzieję. Dobrze, więc zatem udamy się teraz do... Nie, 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 nie o to mi chodziło. Bardzo interesuję się bronią wstecz, nie o to chodziło. Chodziło mi o 3. Ruch oporu, Bowerstone. Tak. River is industry. Working child is a happy child. Okej. <clears throat> Dzielnica fabryczna. Musimy się dostać teraz do Paige, tam do tych takich lochów, byśmy mogli dać jej...
That's a great look for you.
Sorry, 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 sorry. Znaczy dać, pokazać jej, że mieszkańcy Bowerstone już nas lubią, aja, aja. No wchodzą mi pod nogi. Okej. Drastycznie wygląda, prawda? Trochę to miejsce. Takie prawdziwie zaniedbane. Dobra, wchodzimy do kanałów. Porozmawiać z Paige. Posiadane dzieci zero i chwała Bogu. Nie chcemy dzieci. Ewa. Dzieci to zło. Tym razem już nas nie będą atakować, bo nas w miarę znają. Chociaż i tak są prawdopodobnie bardzo nieufni względem nas.
Aha! The rebel princess. I'm on my way to the castle to report to your brother, and to try to find out what I can about his troop movements while I'm there.
Major Swift.
Ben's in the back room, arguing with Paige. Not an entirely unexpected situation. <laughs> Ben seems to have a way with the fairer sex. A strange, troubled way. Tally-ho!
Pozdrów Logana. Od siostry.
I'm telling you, I downed 3 hollow men with one shot. It's true.
I've never trusted a soldier in my life. I'm not going to start now.
Will you tell her, Walter?
Hey, I'm not getting involved.
Look, look, here she is. Ask her yourself.
Oh, give it a rest.
Fine. I'll just stand here quietly then, shall I?
You know, for a princess, you're a pretty decent person.
Dzięki.
People out there are starting to believe in you.
I knew you two would get along in the end.
Thank you for taking an interest in my social life, but we have even bigger problems now.
Reaver.
He's been bleeding the city dry for years now, but it's never been this bad. We decided it was time to hit back.
A small group of fighters managed to get into his mansion, but they never made it out.
I believe they're alive. You're going to help me find them.
Reaver hosts some sort of fancy secret society party every week. We don't know what goes on, but we do know what the guests look like. It's the perfect chance to sneak in.
Here, you'll have to wear this.
Great! Where's my costume? What, I still can't come? What, even after the 3 hollow men story? Honestly, this is as bad as the army.
Now everyone out. I have a party to dress for.
I'll stay and make sure no one spies on you.
Everyone out.
Nie wiem.
You know, I'm starting to have serious doubts about our relationship. God, I knew I should have gone up to the castle with Swifty.
I just love how soldiers can come in and
Nie wiem, czy uda nam się zrobić tą misję w tym odcinku. Byłby to dość, długi odcinek. Dobra. Idziemy się przebrać.
Welcome to the sanctuary.
Tu.
You have several new suits. Those will make dressing easy.
Strój mieszkańca Aurory nas... To jest ten strój. Wszystko, który nas interesuje.
There's a lady behind that mask. That's the only thing of which I can be certain.
Swoją drogą bardzo dziwne są te ówczesne stroje damskie, ale dobrze.
You might have a look in the sanctuary shop. I'm quite certain there is something new in there.
Przenieśmy się zatem do rezydencji łupieżcy w Millfields. Millfields. Bardzo ładna okolica, którą później... Zresztą zobaczycie sami, nie będę wam spoilerować. W każdym razie napatrzcie się, póki możecie. Nie w tą stronę. Pomyliły mi się strzałki. Dobra. Lecimy do Page. Mam nadzieję, że już na nas czeka.
Swoją drogą kupienie tutaj domu jest bardzo problematyczne, ponieważ są one bardzo drogie. Doczytywała mi się mapa przed chwilą, wybaczcie. To jest jeden z moich ulubionych momentów w grze. Dlatego myślę sobie, że chyba zostawimy go na kolejny odcinek. Tak sądzę, bo to jest taka misja, która wymaga osobnego odcinka. Jest bardzo fajna, bardzo ciekawa i powinna Wam się spodobać. Będzie to taka ruletka. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę i widzimy się, mam nadzieję, już niebawem. Trzymajcie się, cześć!